Dziś przygotowałem grupę żniwiarzy dla pana Jurka Turka. Tutaj zaprezentuję 16 sztuk w cenie 5000, ale do tego będzie troszkę gratisów. No minimum myślę około 6 takich dorodnych sportowych gołębi. Zresztą spójrzcie sami, jak te gołębie wyglądają. Młode gołąbki z hodowli Ryszarda, linia Fineke 5000, czyli najszybszej samicy na świecie, Flora Vervoorta. Te gołębie oświeżone Jansenami od Van Houtena, które nadają waleczność, szybkość i orientację. A więc cudowna kolekcja gołębi żniwiarzy, a stąd żniwiarze, że koszą pierwsze nagrody. No i tam pstragłówka to czyściutka linia Fineke 5000. Tak protoplastka wyglądała. Te gołębie oznaczają się niebywałą szybkością powrotu, a szczególnie w lotach pod wiatr, bowiem nie sztuką jest uczestniczyć w huralotach, gdzie wiatr dmie 100 km na godzinę i, że tak to powiem, i pióro przyleci. Natomiast w lotach pod wiatr trzeba samemu myśleć, intensywnie machać doskonałym skrzydłem, by osiągnąć pierwszą nagrodę. A więc grupa żniwiarzy z hodowli Ryszarda dla Jurka Turka, który osobiście je odbierze w Świeradowie Zdroju. No i tak to już jest z tymi wysyłkami. Niektórzy czekają, ale niestety tu priorytet mają ci, co przyjeżdżają i zakupują duże ilości tych gołębi. Duże ilości to jest 20-30 gołębi. Również przygotowuję niezłą baterię czerwonych i nakrapianych lisów dla pana Andrzeja, który też niebawem po nie przyjedzie. A więc żniwiarze w cenie 16 sztuk 5000, do tego 6 gratisów. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Polska.